Cześć! To jest cały meczyk na Raidenie J dwa M dwa. Yy, mapa Dominacja Zhengzhou. Postanawiam złapać lotnisko, nie dowierzając swoim chłopakom, że zrobią to jak należy i w odpowiednim czasie. Operuję prędkością tak, aby w momencie dotykania pasa mieć między czterysta pięćdziesiąt a pięćset. A po złapaniu zaraz odbijam na lewo, żeby ktoś, kto ewentualnie łapał za mną, mi się nie wrypał w ogon i kontrolne zerknięcie, czy jakiś fustrat nie będzie próbował mnie ostrzeliwywać, co niestety dość często się zdarza. No ale widzę, że nie tym razem. No dobra, po złapaniu zaczynam łapać pułap, bo widzę, że tam wysoko przeciwnicy zaczynają niestety dominować. Trzeba by ich stamtąd pospędzać. Nie lecę w ich stronę, żeby nie przyciągnąć uwagi do siebie zbyt wcześnie, zanim się nie wespnę na pułap pozwalający nawiązać walkę. I co chwila kontrolne zerknięcia na sytuację. Zastanawiam się, czy zaatakować to B trzydzieści cztery, bo tam przeciwników na pułapie jednak dość gęsto. No i postanawiam jednak to zrobić. B trzydzieści cztery zaczyna iść w ostry nurek, a ja nie chcę tracić pułapu, który zyskiwałem, dlatego zawracam na B dwadzieścia pięć, oceniając, czy chcę iść na czołówkę, czy nie. Ale nie chcę. Ja wobec tego odpowiadam low jojo, a po nabraniu prędkości za- zaczynam ostrzeliwywać bombowiec. Nie za wiele mu się tam co prawda stało, dlatego powtarzam manewr. Raz, że daje mi to energię, a dwa, atakuje z martwego kąta, pod którym nie może mnie ostrzeliwywać. Tym razem celuję w prawy silnik i po paru sekundach serie wchodzą, podpalając B dwadzieścia pięć i zostawiam go w takim stanie, czekając aż spłonie. No to nadszedł czas na wykorzystanie pułapu do ataku na kogoś innego i najlepiej wystawia mi się wódka Daniel. Ale trafienia mu tam nic praktycznie nie robią. Wykorzystuję zgromadzoną e- energię do, do, do zrobienia zooma, nie wdając się tam w żadne awantury i kręcenia z nim, bo już z tyłu nadlatywał P B J.
Mało tego, jak widzicie, tu się do awantury włączył P pięćdziesiąt jeden i co to jest P czterysta. Jakbym się zaczął kręcić nisko przy ziemi z tym Ki sześćdziesiąt jeden, miałbym prawdopodobnie już kłopoty. A tak, krótkie zejście i jest frag. Haj jojo i jest frag kolejny. I teraz lot prosto na P B J, zastanawiając się, czy będzie okazja strzelić w pilota, czy on pójdzie na czołówkę. Ale jednak szedł na kogoś innego i dzięki temu frag przypadł mi. Rozglądanie się w sytuacji. T A trzydzieści sześć i piętnaście i U dwa tu widzę, nie, nie chcą łapać lotniska, tylko lecą na kolumnę czołgów, dlatego je ignoruję. Spośród tych przeciwników, co tu latają, najgroźniejszym z nich jest P pięćdziesiąt jeden, dlatego yy, postaram się go zestrzelić. Ale P pięćdziesiąt jeden ucieka, a tymczasem na któregoś z moich chłopaków wchodziło Ła pięć, dlatego zdecydowałem się ocalić swojego sojusznika, skoro miałem ku temu okazję. P pięćdziesiąt jeden zdołał uciec, dlatego ja zawracam w stronę swoich linii i po drodze jeszcze strzelając z daleka na czołówkę zdejmuję Jaka jeden. Odzyskuję pułap w, w miarę bezpiecznym miejscu, szykując się do kolejnego podejścia do przeciwników. Widzę, że wysoko leci P pięćdziesiąt jeden, takim wektorem jakby miał ochotę mnie przechwycić, dlatego odbijam nieco na lewo, żeby go zachęcić do ataku i przy okazji odciągnąć od jego sojuszników. Ale nie, P pięćdziesiąt jeden jednak zszedł nisko na dół. A skoro tak, to i ja się dołączam przy okazji omijając atak Hellcata. Wystawi mi się A trzydzieści sześć na strzał, co nie omieszkam się wykorzystać. Mam dość prędkości, żeby spróbować zaatakować jeszcze jednego. Za P pięćdziesiąt jeden mógłbym podążyć, ale tam widziałem na radarze, że dość czerwono jest za mną, dlatego lecę po prostej, nie wznosząc się, tylko wykorzystując prędkość. No i widzicie, to mi pozwala nie, nie dać się zaatakować Hellcatowi i Korsarzowi, których odciągam w stronę spawna swoich sojuszników.
Jak obydwaj stracili mną za- zainteresowanie, to zawracam, żeby pomóc. Ale widzę, że tam nadciągają kolejni przeciwnicy. Łag trzy. Coś tam jeszcze. Próbowałem zdjąć z ogona te, tego łaga, niestety mi się nie udało. Znaczy nie udało mi się zestrzelić, bo łag trzy odpuścił mojemu chłopakowi i już go nie atakuje. Tymczasem widzę, że przeciwników przybywa, dlatego odrywam się od walki i robię to w słusznym momencie, bo już się tam jakieś P czterysta przypałętało. Na szybkości tylko pizgam Hellcata. Coś te moje chłopaki jakoś sobie opornie radzą z maszynami przeciwnika, widzę. No nic. Widzę, że mus-, muszę ja prawie całą robotę wykonać. Po zestrzeleniu P pięćdziesiąt jeden Split S, na wypadek gdyby coś tam jeszcze z tyłu było. Dzięki temu manewrowi ciężej byłoby mu mnie trafić. No ale widzę, że się udało wyczyścić. No to odzyskuję stracony pułap. Znaczy nie, nie, nie pułap, tylko lecę pomóc obronić lotnisko B. Ale przy B tam naszych chłopaków jest w miarę dużo, dlatego zdecydowałem się jednak tego Łaga trzy spizgać, bo jest okazja do ataku na lotnisko C. A przynajmniej była, bo niestety nadlatuje Thunderbolt. I już po okazji. Ale może zdołam go zestrzelić, zanim on dorwie mojego łaga. No niestety, nie udało się. Próbuję go jeszcze przy odejściu z daleka zdjąć, ale jest zbyt szybki. Pilot Thunderbolta jednak leci jak nóg prosto na spawna na kolejne czołówki. Dlatego postanowiłem pomóc na lotnisku B. Udaje mi się strącić Hellcata, ale niestety on zdołał zrzu- zrzucić bombę.
W tym momencie podeszło mnie A dwadzieścia i P trzydzieści sześć. Wywinąłem się P trzydzieści sześć, spizgałem A dwadzieścia i zacząłem ucie- uciekać o, przed jastrzębiem, który wsiadł mi w tym czasie na ogon. Obserwowałem go, kiedy mi odpuści, a jak już to zrobił, natychmiast zawróciłem i zestrzeliłem. Łak trzy chyba chce podejść do lądowania ten Gulio, Gucio, czy jak mu tam. Ale go tam już widzę obrabiają i, i spizgali, dlatego postanawiam przerzucić się na korsarza. Odbijam lekko na lewo po to, żeby po skręcie mieć kąt podejścia do niego bliski dziewięćdziesięciu stopni i w odpowiednim momencie zaczynam ostrzał. A dobry przygotowany chwilkę wcześniej kąt podejścia powoduje, że przeciwnik błyskawicznie pada. Zastanawiam się, czy pomóc ten, temu Heinklowi sto jedenaście, ale że w dominacji z bombowców pożytek raczej średni, a jest szansa, że przez chwilę będzie absorbował uwagę tych dwóch przeciwników, dlatego zostawiam go własnego, własnemu losowi i decyduję się zaatakować to P czterysta, które ostrzeliwuje któregoś z, z moich. Mam energię, więc jeszcze na szybkości zdołam strącać peszkę. I kontrolne zerknięcie, co się tam z tymi przeciwnikami męczącymi Heinkla dzieje. Jeden został, widzę, spizgany, został jeszcze jeden. Niestety gościu w kobrze leci prosto na mnie, nurkując, co daje mi bardzo niewielkie okienko czasowe na strzelenie do goniącego go byczka. Ale po nawrocie ostrzał z karabinów podpala mu zbiornik paliwa i przeciwnik zostaje spizgany. Tutaj próbuje mnie od tyłu zaatakować Hellcat, nie, nie Hellcat, tylko Thunderbolt i Lightning. Wywijam się szybkim snaprolem, skręcając przy okazji przepustnicę, to dzięki czemu przeciwnicy przestrzeliwują.
Zamiast gonić jak głupi te-, tego Thunderbolta, patrzę, co się, co się stało z P trzydzieści osiem, który, jak widzieliście, postanowił mi nie odpuszczać i miał ochotę mnie zestrzelić. Ale że byłem czujny, to wybroniłem się z tej sytuacji. Tymczasem na lotnisko B zakrada się I U i P trzydzieści osiem. Ten gościu w Thunderbolcie patałach za-, zamiast bronić lotniska, to się gania z I U M cztery, które lata wysoko. No, no cóż robić? Trzeba będzie sobie dać radę samemu. Spróbuję strzelić w pilota. Niestety nie udaje mi się. Mam energię dość dużą, żeby pogonić te, tego P trzydzieści osiem i zrobić hajojo do nawrotu na Iła. Ale niestety kąt podejścia nie jest najszczęśliwszy. Skręcam przepustnicę, żeby nie wyrżnąć w ziemię. Mam tylko kilka sekund ostrzału. No i niestety I U cztery lotnisko złapał. Ale my przejęliśmy lotnisko A przeciwniku, więc i tak cało-, całość, y, liczy się dla nas. Niestety to już jest sama końcówka. Żeby było jeszcze tak z półtorej minuty czasu, to wpadłby frag numer dwadzieścia na tym P czterysta, bo już się tutaj zbliżał chętny do bycia spizganym. Mam nadzieję, że się podobało i trzymajcie się do następnego. Cześć!